Oj!
O! Ale wysoko!
Generalnie fajna, elegancka hopka, tylko teraz wszędzie mam piach. Ale jest miękko, nic mi się nie stało, podoba mi się. Trzeba spróbować jeszcze raz, bo poprzedni lot trochę się zestrałem i przyhamowałem. Teraz nauczka nie hamować. Minus jest taki, że wszędzie mam piach i problem będzie go wyczepać, ale coś się ogarnie.
Siedzi.
Słuchaj, może pojadę pierwszy. Wiem, że nie jestem dobrym wzorem do naśladowania, ale widząc, co ja robię źle, będziesz wiedział, co poprawić, jak pojadę przed tobą. Co ty na to?
Dobra, to jedź pierwszy.
Da radę?
Da radę.
Dawaj, Mati!
Ja się wyjebałem i żyję, dawaj.
No i co?
Kurwa. Flaga zwisa!
Flaga zwisa, dokładnie.
Sztywny jak nieboszczyk!
Widzieliście tą świecę? No.
Mati, co sądzisz?
No, elegancko.
Tragedia.
Podobało mi się, też idę.
Mi też się podobało.
No kobieta w swoim środowisku.
Nic sami nie potraficie zrobić i pierdolić.
Tyle ci powiem, kurwa.
Ty!
Co poszło nie tak?
Nie wiem.
Trzeba poprawić, dawaj jeszcze raz. Ciulej! O kurwa! Wow, trochę sketchy złapałem, nie wiem, czy widać dwa palce poza kierownicą. Że de facto złapałem na dwa palce, ale chyba był w miarę fajnie wyciągnięty. Oj, oj!
Bardzo fajny trik.
Ja już na dzisiaj pasuję.
Tak więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Dajcie znać, czy chcecie więcej odcinków z tego spota oraz z tymi wspaniałymi ludźmi. Postaram się tutaj w takim razie przyjechać na Hornecie, bo jednak uznaję, że na tak, że na tak duży rower te wybicie jest minimalnie za krótkie. Nie to, że w dupce, tylko po prostu nie jest na tyle płynne. Więc dajcie znać, czy byście chcieli. Ja jestem chętny, wszystko zależy od was i do następnego razu. Cześć!